Siemanko wszystkim. Nie było dawno żadnych filmów, ale brak czasu, dużo roboty. Dzisiaj mamy tutaj pacjenta Renault Master. Jesteśmy we Francji. I jaki był problem? Problem był następujący. Tutaj ta śruba mocująca silnik, trzymająca skrzynię biegów, urwała się, silnik spadł, co w efekcie dało nam uszkodzenie osi napędowej. Tutaj jest ta osłona, jest uszkodzona. Silnik opadł, blokując się na wahaczu, z czego uszkodziło przewody prowadzące od układu wspomagania kierowniczego aż do maglownicy do tyłu. Więc to wszystko zmiażdżyło i mamy w efekcie finał taki. Uszkodziło nam dwa przewody zasilające wspomaganie, zmiażdżyło je, co skutkuje wyciekiem i brakiem wspomagania. Więc zostają nam do wymiany te dwa przewody i później będziemy zakładać te przewody z powrotem i auto praktycznie w sumie jest na chodzie, tylko tyle, że nie ma teraz w tym momencie wspomagania. No awaria w sumie wyglądała groźnie, z początku były to objawy, ja tam z klientem rozmawiałem, że to niby skrzynia biegów, prawdopodobnie bo taki zgrzyt był, ale jak przyjechał na miejsce, jak się okazało, no to... Bo przyjechał lawetą, nie oczywiście, to się okazało co innego, nie? Więc dla klienta to są mniejsze koszta, więc nie będzie trzeba zrzucać skrzyni biegów i robić jakichś poważnych napraw.